Dzień dobry. Szymon Zajkowski, Dom Maklerski T M S Brokers. Od początku sesji azjatyckiej dolar amerykański lekko zyskuje na wartości. Kurs euro U S D zniżkuje w okolice jeden trzydzieści siedem trzydzieści. Od rana natomiast lekko osłabia się polska waluta, kurs euro P L N wzrasta pod cztery dziewiętnaście, a U S D P L N do trzy zero pięć. Dziś uwagę uczestników rynku powinny przykuć wydarzenia makroekonomiczne. Poznamy bowiem między innymi finalne odczyty indeksów P M I dla usług w gospodarkach strefy euro, decyzje Rady Polityki Pieniężnej oraz Banku Kanady w sprawie stóp procentowych oraz dane makroekonomiczne z U S A w postaci raportów A D P oraz I S M. Uważamy, że zarówno Rada Polityki Pieniężnej, jak i Bank Kanady nie zmienią w zasadzie niczego w prowadzonej przez siebie polityce pieniężnej, dlatego też nie oczekujemy reakcji zarówno w notowaniach polskiej waluty, jak i kanadyjskiego dolara. Uważamy ponadto, że złoty pozostaje pod wpływem czynników zewnętrznych, w tym przede wszystkim pod wpływem poziomu awersji do ryzyka kształtowanego przez wydarzenia na Ukrainie. Z kolei dane makro z U S A powinny stanowić cenną wskazówkę przed piątkowym kluczowym raportem z amerykańskiego rynku pracy. Dziś uwaga powinna skupić się przede wszystkim na subindeks zatrudnienia w raporcie I S M dla usług. Usługi w Stanach Zjednoczonych odpowiadają bowiem za około osiemdziesiąt procent zatrudnienia. Jeżeli dzisiejsze dane zaskoczą in plus, powinno to wywołać wzrost oczekiwań co do piątkowego raportu z rynku pracy oraz przełożyć się na umocnienie amerykańskiego dolara. Uważamy jednak, że przed kluczowymi wydarzeniami, czyli jutrzejszą decyzją Europejskiego Banku Centralnego w sprawie stóp procentowych oraz wspomnianym piątkowym raportem z amerykańskiego rynku pracy, zmienność na parze eur U S D powinna być ograniczona. Dziękuję za uwagę, życzę udanych inwestycji.